The things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I.
Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, jesteśmy w Gościszów, stajni w ranczu Gościszów i mamy zgrupowanie, o którym już w sumie mówiłam w poprzednim vlogu. Także mam nadzieję, że już wiecie, o co chodzi. Dzisiaj mamy dzień pierwszy, godzina 7 rano. Idę karmić konie, w sumie wszyscy idziemy, bo na samej rozpisce, jeżeli chodzi o to, co dzisiaj robimy, było, że 7 rano, karmienie koni. Także podjeżdżam autem, bo kawałek jest i lecę nakarmić kłewę dzisiaj. Widać, że koniki głodne, wszystkie główkę praktycznie mają na wierzchu. O, a co to za przystojniak? <laughs> Także lecimy im dać jedzenie. Quevedo zjadł śniadanko, ma teraz sianko, resztkę z transportu i tutaj trochę kostki, bo jest ogólnie małe zamieszanie z sianem i nie wiemy, gdzie jest nasze. No ale potem dokupimy ewentualnie. Dolałam mu wodę, poza tym, że jakby jest poidełko, to wolę kontrolować, ile tej wody pije. Także wiadereczko zawsze też zawieszam. No, zjadł śniadanie, nie wiem, czy mówiłam. <laughs> I teraz w sumie ma już wszystko, żeby być szczęśliwym konikiem. Akurat mam czas, moi drodzy, więc opowiem Wam, że poza treningami z Markiem Panem i panią Gosią Lewicką mamy zajęcia fitness i to w sumie całkiem ich sporo. Mamy 8 rano zaraz i rozpoczynamy od medytacji i chyba jakiegoś rozciągania albo jakiejś rozgrzewki, coś takiego. Więc musieliśmy zabrać ze sobą maty. No i co, będziemy fit świrami przez ten weekend. No jestem ciekawa. Potem mamy o 9 śniadanko i od 10 zaczynają się jazdy, już treningi. My z Kłewciem mamy o 17 trening dzisiaj z panem Markiem Lewickim. Mega jestem, jakby... Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że bardzo fajnie. Dawno nie trenowałam z nikim innym poza panem Kostkiem, a więc się bardzo cieszę, bo to zawsze takie, wiecie, świeże spojrzenie na daną parę i no, mam nadzieję, że jak najwięcej z tego wyniesiemy. W ogóle tutaj tak radio głośno gra, że to jest szok. No, taki jest plan. Teraz będziemy szli wszyscy na medytację. Tak, super! No, fajny jesteś, fajny.
No tak. Największy fan jogi.
Najważniejsze, żebyśmy też dbali o czystość, żeby place były posprzątane, każdy o swojego konia, wtedy będzie najłatwiej. Oczywiście jak jakiś kolega będzie na koniu, będziemy na ziemi, to po prostu sprzątamy po nim, żeby to było takie naturalne, żebyśmy nie musieli się zastanawiać, to jest jego kupa, to to są nasze kupy, ok? Wszyscy razem i będziemy mieli fajną atmosferę
Dobrze.
Na wszystko
i będzie wszystko działało.
Super.
przymykamy oko, ale kup nie tolerujemy.
Tak.
No i dobrze.
I to
Żeby było jasne.
Dbać o nawodnienie, tak jak tutaj Państwo nasi za fitness robotę, co tutaj odpowiadają, mówią, że trzeba pić wodę. Małe łyczki często. Dzisiaj mamy beżowy look, moi drodzy. Ładnie wyglądamy?
Bardzo ładnie. Strój jaki nowy, ładny, czysty jeszcze.
Nie.
W ramach takiej informacji chciałam tylko dodać, że treningi będę miała wszystkie poprowadzone przez panią Gosię Lewicką. Niestety doszło do sytuacji, przez którą pan Marek nie mógł poprowadzić treningów, ale powiem Wam, że naprawdę z panią Gosią świetnie mi się pracowało, a zaraz zobaczycie, jak wyglądał nasz pierwszy trening.
Wolno, wolno. Tak, super. Bardzo dobrze. Już wracasz. Pyk, pyk. Tak, dookoła. Poruszaj, poruszaj, puść, poruszaj, poruszaj, puść. Tak. Bardzo dobrze. Nie przyspieszaj, postaraj się w równym rytmie. Super. Jeszcze raz taka czwórka. Zewnętrzna wodza trzyma. Miękko czekasz. Czekasz. Świetnie. Świetnie. Korekta? Super, dziękuję. Ciało, ciało. Nie wychodź przed niego. Wolno. Nisko ręka, szeroko, żeby lewa po lewej, prawa pryk, prawa pryk, pryk. Wolno, nie rozpędzaj się, wolno, wolno. O tak. Tak jest, pilnuj nogi, pilnuj nogi. Nie jedź. Jeszcze tak i dopiero teraz.
Krótki, luźny, krótki, czekasz z nim. Czekasz. Okej, nie spadaj! Czekasz. Świetnie. Dobra zmiana. Ciśnij, ciśnij, ciśnij. Tak, na prawo. Dobrze. Świetnie. Na strzemionach. Tak jest, super. Na strzemionach oparta. Patrzysz, patrzysz, patrzysz. Świetnie. Do tyłu, do tyłu plecy. Super. Na prawo noga. Korekta noga. Dobrze. Trzeba było dalej jechać. Spokojnie. Spokojny wjazd. Spokój. Do tyłu, spokój. Tak. O, teraz, tak. Czekaj ciałem, czekaj ciałem. Okej. Nic nie wydawała.
Ja wiem, widziałem. Nie, to tak jest, ale Miśka tak bardziej.
Czekaj. Tak. Czekaj ciałem. Okej, poklepać.
Ej, mega mi się podobało, naprawdę super ćwiczenia pani Gosia nam wymyśliła. W sumie bardzo pochwaliła Quevedo, mnie nawet też. To prawda był upadek, ale to dlatego, że mnie wystrzeliło, bo się źle oparłam w strzemieniu i tak jakoś, chyba to był taki daleki skok i stwierdziłam, że ja też robię daleki skoki.
<laughs>
Poszło. O Jezu! Nie, a zrób nam zdjęcie na Instagrama. Chcę powiedzieć, że jestem mega zadowolona z konia. Miałam bardzo fajny <laughs> upadek z niego, ale nic mi nie jest, czuję się dobrze, więc bardzo, bardzo na plus. Dzisiejszy dzień był dość trudny, ale ten trening wyszedł fajnie, więc dobra pasta już wchodzi.
Poczekali za myjką.
Tak, czekamy. Tutaj jeden klient, proszę bardzo. Ale Quevedo tutaj ma tyle terenu jako kosiarka, żeby zrobić, że
Tam jest dalej takie fajne pole, nie?
No, możemy potem pójść z nim na spacer tam.
Przy ten, no.
No, Quevedo, proszę bardzo, ma tutaj bufet. Ja sobie siedzę i go trzymam. A Asia, jak to Asia? Hard work. <laughs> Nie, pięknie. Asia to najlepsza pomoc. Kasia, może jutro koreczki? <laughs>
To nie zawody.
No to nie zawody. No. Tak to by... Ej, Quevedo. Nie wchodzimy. Myszka, a byłeś taki grzeczny. Chodź, chodź, chodź. Wróć do dobrych nawyków.
Taki wykład o regeneracji. Też chcielibyśmy porozmawiać z Wami właśnie o różnych rutynach przedstartowych, więc w wolnych chwilach, jeżeli tylko będziecie mieli przestrzeń, zapraszamy Was tutaj, bo naprawdę mamy trochę ciekawych rzeczy i trochę fajnych narzędzi, które Wam mogą się przydać.
Powiem Wam zupełnie szczerze, że te zajęcia dodatkowe z Krysią i z Maciejem były niezwykłe. Robiliśmy rozgrzewki, medytacje, ćwiczyliśmy oddechy i naprawdę było to świetne uzupełnienie pod to, co potem robiliśmy, czyli treningi już na koniu. Polecam każdemu, żeby zaobserwować Krysię na Instagramie i żeby również dowiedzieć się więcej na temat tego, jak przygotować swoje ciało, nie tylko już będąc po prostu na koniu i ćwicząc jazdę konną, ale przed, jakie ćwiczenia robić, jak się rozciągać, jak się rozgrzewać. Jest to niesamowita wiedza, która moim zdaniem przyda się każdemu, kto jeździ konno.
Dobra, machamy.
Mamy.
Zapraszamy Was serdecznie na zgrupowanie QUIP. <laughs> Fifi. Od nowa zrobimy może, nie?
Tak, zrobimy cięcia.
<laughs> Zapraszamy Was wszystkich serdecznie na zgrupowania QUIP, gdzie będziemy mieli ogromną dawkę wiedzy, nie tylko w samym siodle, ale też bardzo dużo zajęć poza konnymi, zajęcia przygotowawcze do jazdy konnej, oddechowe, medytacyjne oraz zapraszamy też do tego, żeby spędzić z nami czas, bo mamy fantastyczną atmosferę i mamy naprawdę dużo emocji.
Łopatką. Jeszcze i ręka do biodra. Nie dotykaj uda w tym momencie, tylko do bioderka ją pociągamy. Proste plecki. Tak, pięknie, dziękuję. Oparcie na zewnętrznej wodzy. Tak, tak. Rewelacja, poklepać. O, takie. Świetnie, dziękuję. Brawo. Tak. Tak jest, super. Przerób do rączki, do rączki, do rączki. Hop. Super. Spokój. Raz, dwa. Super. A tu na siebie, na siebie, na siebie, na siebie, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, brawo. W rytmie galopujesz, nie.
Zakrętu. Piękne 8. Super. Pięknie zrobione. Tak. Dobrze. Dobrze. Wysoko w ramionkach. Przerób, przerób go do rączki, żeby nie wisiał na wędzidle. Tak. Trzymaj, nie, nie, nie. Rączka, dobrze. Nie daj mu odpalać zakręty. Bo on dłużej w łydkach, podpierasz dołem. Galop od dołu, a tutaj zdjęcie. Świetnie. Uważaj, bo ona tam jedzie. Dobrze. Za daleko. No to ja tupnę, ale tupnę wtedy taką dwumetrową fulkę, tak?
Okej.
Więc lądowanie i nawet w połowie go zatrzymaj. Teraz to zrób. Pawie, zatrzymaj go i spokojnie w rękę. I zatrzymanie. Zatrzymanie. Delikatniejsze, poklep. Zagalopuj, jedź dalej, okser.
Jechać normalnie?
Tak. Okej, poklep. Do ręki, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj. Świetnie. Tak. Dobrze. Już sobie robisz korektę. Już otwierasz czołem. Tak, korekta, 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 korekta. Troszkę jej było za mało. Tak. On i tak trzymał, jakby nie puścił, nie? Pracowałaś, ale on nie puścił pomiędzy. Patrzysz, bokser, gdzie jechać. Czekasz. Czekasz, korekta, spokojnie. Dobrze.
Świetnie, i korekta. Nie daj się wieść. I dociśnij. Dobrze! Brawo!
Udało mi się skorektować.
Ale czułaś, że troszkę puścił?
No. Ale ostatnie dwie pule przed.
Okej, trzy nie, trzy walczył, ale ostatnie dwie puścił, tak, dzięki czemu zrobiło się miejsce i nie było kolotoczek, tylko dobre odbicie.
No właśnie. No.
Super. Odpoczynek jeszcze raz pojedziemy.
Co?
Tak. Tu mi zabrakło, żeby było, oczywiście pasowało ci, ale zabrakło, żeby on nie szedł taki, żeby troszeczkę puścił tą buźkę, nie?
Usiadł tak, nie? Dobra.
Tu podpieram, tu podczekaj ciałem. Raz. Ale niepotrzebne, dobra, 6, okej. Dobrze, jedź dalej. Głęboko. Tu. Obrót na lewo. Świetnie! Często ludzie zapominają o tym, że koń idący na rękę też powinien być podparty dołem, żeby się jeszcze podstawić i mu łatwiej to później przychodziło.
Tak. To prawda, to jest dokładnie to, co ja robię. Że albo po prostu ręka, albo dół, szczególnie w parkurze, w emocjach.
Tak. I drugie, jak wiesz, że jest odbicie, nie przyspieszaj ciała.
Dobrze.
I jeszcze jedna rzecz, tak jak teraz zrobiłaś, od razu sobie wróciłaś po stacjonacie, czyli skoczyłaś i nie wisiałaś tak całą fulę i dopiero na trzeciej wracałaś, tylko na pierwszej sobie wróciłaś. I nagle mogłaś tu spokojnie zrobić 6 znowu.
To prawda, no.
Czyli nawet jak jest udany skok, spróbuj szybciej wrócić w siodło na nim.
Dobrze.
On jest długi, jego budowa mówi, ja lecę do dołu, więc ty im szybciej wrócisz, tym szybciej go podniesiesz.
Dobrze, super.
Ale poza tym super.
Bardzo dziękujemy, bardzo cenne, bardzo cenne wskazówki, dziękujemy.
I bez gleby.
Dzisiaj w ogóle dojechało na zgrupowanie, uwaga, stoisko Bemer. Bemer, ja zawsze Bemar mówiłam, ale teraz widzę, że to jest Bemer. I spójrzcie, jakiego mamy testera produktu najsłodszego. Kocham tego pieska, naprawdę, tak tęsknię za Bobim. On jest taki piękny i słodziutki. Dobra, Asia, powiedz, jak jedzenie. Asia, my jesteśmy zachwycone, nie?
Pyszne. Pyszne ziemniaczki z cebulką.
No.
Młoda kapusta jeszcze ciepła.
Czy to jest muala?
Kurczaczek. Voila, daję, daję voila. Nie, pyszne jedzonko.
Tak. Nie, naprawdę jedzonko jest takie babcine, takie o, przepyszne. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy przyjechać za rok, to dlatego jedzonka już warto. Asia, będziesz za rok?
Będę.